Pierwszym z badanych urządzeń jest czajnik bezprzewodowy, czajnik firmy Venge Line. Parametry znamionowe tego urządzenia. Moc znamionowa 2000 W, napięcie zasilające 230 V, 50 Hz. W czajniku umieszczono już 1 litr wody. Konstrukcja czajnika jest plastikowa. Waga samego czajnika to jest 620 gramów. Czajnik charakteryzuje się tym, iż grzałka jest osłonięta metalową płytą. Jest to wykonywane ze względów estetycznych oraz konserwacyjnych, ponieważ na grzałce osadza się najczęściej kamień. Tutaj grzałka, woda nie ma dostępu do grzałki, natomiast kamień osadza się na metalowej płycie, która jest podgrzewana przez grzałkę. Jako że płyta jest płaska, grzałka najczęściej jest w postaci spirali. Jako że płyta jest płaska, ułatwia to usuwanie kamienia przez użytkownika. Dokonujemy pomiaru temperatury w stanie zimnym. Temperatura w stanie zimnym przed uruchomieniem wynosi 28,5 stopnia. Rozpoczynamy proces nagrzewania, mierząc czas nagrzewania, aż temperatura wody osiągnie 80 stopni Celsjusza. Czas start. Zakończono nagrzewanie w pracy dorywczej. Teraz wylano wodę z czajnika. Przygotowany kolejny litr wody. Kolejny litr wody o temperaturze 27,4 stopnia Celsjusza. Wlewamy litr wody do pustego czajnika. Temperatura wody jest znana. Po umieszczeniu w gorącym urządzeniu wody Zasilanie jeszcze nie jest załączone. Proszę zauważyć, iż temperatura wody wzrosła. Ten przyrost temperatury nastąpił z powodu przejęcia energii cieplnej z obudowy naszego czajnika, który uprzednio został rozgrzany. Temperatura po wlaniu już jest około 30 stopni Celsjusza. Rozpoczynamy pracę przerywaną. Czas. Start.